Ain't no mercy, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini.
A więc tak, rozpoczynamy projekt. Taniec Aprilią na lodzie. Bo ponoć mają być mrozy, to lód może będzie. Tu mamy patent, jakby było mokre siedzenie. Reklamówka z Biedronki. Do wszystkiego się nadaje. Jedziemy do Kuby do garażu, ściągamy koła i później resztę.
Nie mówię.
Krzychu, opowiadaj.
Nie, już nic nie mówię.
Się wstydzisz teraz, nie? Zobacz, jaki zajebisty zestaw.
Tak.
Od teściówki. A było to normalnie.
Ale go postawić, żeby on się nie wyjebał.
No właśnie. Się zobaczy. Kurwa.
Bo kobyłki nigdzie nie postawisz.
Rozdziewiczenie sprzętu, kurwa. Chuja to nie ten. Albo nie, kurwa, jednak pasi. <laughs> Już nie szukaj. Byle Krzychu nie oglądał tego.
To się wytnie.
Ale nie, ta śruba już jest wyruchana. No kurwa, nie?
Dobra, jest.
Ty. Albo to teraz albo bym chciał złapać, albo ja złapię, a ty śrubę wyciągnij.
No. Tak.
Czekaj.
No. O kurwa, nie pojebnie. O, nie to jebie.
Albo czekaj, na stópce ją postawię.
Tu już wypadło.
Weź tam śrubę wyciągnij. No i git.
Ty kurwa.
Tulejka od koła.
Dobra.
O ty kurwa, gdzie ty lecisz?
I co teraz?
A weź ją złap.
Czekaj, kobyłka położę.
Albo dej coś, chłopak. Patrz, kurwo, gdzie lecisz?
Czekaj. Gdzie kurwa dziurki są?
A tu? Pod to? Pa. To jak z tego.
Czekaj. Kurwa.
Co?
Czekaj, to trzeba zablokować, nie?
No i kalafon. Ogólnie.
Nie ma, nie? Nocy.
Kurwa, taką brudną wstawić do tego? Do audio?
Teraz się przetrze.
<laughs> Wszystko rozjebie, nie tam, chuj.
Chuj, nawet ci klucze nie zardzewieją.
No jak naolewione będą. A jak przód teraz okręcę, to w ogóle wszystko jebie. Nie, to jest kurwa mniejszy. Dobra, chuj z tym.
Nie chuj z tym.
Czekaj, daj chociaż nasadkę. Będzie tak. Musi być tak. O, kurwa.
O, to jest o kurwa.
Weź ty kurwa.
Trzyma się?
Tak średnio po chuju, ale trzymaj. O kurwa, nie dał rady ten klucz. Kurwa. To się odjebało. No te śruby to są takie zajebane, że... Czy to się odkręci, to chuj wie.
Też się odkręca.
A ta druga też jest taka rozjebana? Ta druga poszła. Wiesz, czego tu brakuje, nie? Krzycha, młotka i przecinaka.
Bo takie przecinak nie wiem. Poradzimy sobie bez krzyka.
<laughs> Tylko daj młotek, nie? Kurwa, ty. Jak zasie to... Ty kurwa. Puszczaj. Bo te tanie klucze są tak zjebane. Tak zasą.
Wijasz, nie? Zarażawy.
<laughs> Kurwa, ja to widzę, jak to będzie odkręcone, nie?
Coś się kurwa kręci, ale... Ta. Chuj, trzeba impulsa kurwa nabijać.
Na taką pizdę. Do tego bardziej. Czekaj, bo już się trochę to wyrobiło w sumie. Ona ta jest zassana. Dziwka. Poszła, suka tam. Kurwa ci Krzychu mówi. To trzeba kurwa fachowców, a nie tam jakiś kurwa.
Teraz się ściągnie.
Co?
Chuj, zostanie na stałe już.
To te śruby do wyjebania są. Chuj tam temu rzecz.
No to już Krzychu musi założyć to z powrotem.
To do czego się nie chyba?
Kurwa, coś ty zrobił.
<laughs> Jo, jo. Chuj, ty żeś to tak pozrobił. O ty kurwa. To nie jebie.
Kurwa. Coś to nie jebnie ty.
To nie... Jebo.